Ludzi współczesnych karmi się fałszywym wyobrażeniem Boga. Co ciekawe, robią to nie jacyś zadeklarowani ateiści czy wrogowie Boga, ale sami chrześcijanie. Lub przynajmniej ludzie, którzy się za takich podają. W ostatnich kilkudziesięciu latach nastała taka moda przedstawiania Boga jako czystej miłości i zapominania o tym, że to jest także czysta sprawiedliwość. W powszechnym wyobrażeniu Bóg chrześcijan to jakiś taki dobrotliwy wujek czy dziadek, który wszystko rozumie, poklepie po plecach, pomoże, pocieszy, będzie współczuł i tak dalej. Niektórzy chrześcijanie próbują nawet nadać takiej zmianie wizji charakteru Boga wymiar teologiczny i mówią, że Bóg Starego Testamentu to rzeczywiście był taki sprawiedliwy, nawet niekiedy mściwy, gniewny, surowy, a Bóg Nowego Testamentu to jest właśnie taki Bóg delikatny, tylko miłujący, tylko pocieszający, tylko współczujący, kochający i powiedzmy tylko wyczekujący, abyśmy to łaskawie zechcieli się nawrócić. Kiedy jednak czytamy Nowy Testament, kiedy śledzimy wypowiedzi Jezusa, to natrafiamy na całkiem inny obraz tego nowotestamentalnego Boga. Weźmy przykładowo Ewangelię Łukasza, choć podobne historie są też w innych Ewangeliach, i zobaczmy opisy dwóch sytuacji, kiedy Jezus opisuje taką historię, że jakiś pan, gospodarz, władca powierza swoją własność poddanym, no i wchodzi w jakieś z nimi relacje. Tekst z 19 rozdziału Ewangelii Łukasza, werset 27, kończy się taką oto relacją opisującą rozliczenie tego pana, który alegorycznie wyobraża Boga. Tak właśnie kończy swoje rozliczenia ze swoimi poddanymi. Werset 27. Ale tych nieprzyjaciół moich, którzy nie chcieli, bym ja królował nad nimi, przyprowadźcie tutaj i zabijcie ich na moich oczach. Przyznają Państwo, że ta końcówka przyprowadźcie tutaj i zabijcie ich. No jeszcze byśmy mogli jakoś to zrozumieć, no, że Bóg jest sprawiedliwy, no to tam takich no, bardzo wielkich grzeszników, którzy go odrzucają, no tu rzeczywiście ta alegoria śmierci jest, ale zobaczmy, że to zabijcie ich na moich oczach. No, na pewno nie pasuje to do jakiegoś takiego landrynkowatego obrazu Boga.
W tym wersecie widzimy zarówno sprawiedliwość, jak też surowość, jak też gniew i odpłatę. A więc to wszystko, co wmawia się nam, że było cechą jakiegoś mitycznego Boga Starego Testamentu i gdzieś tak z niego wyparowało od czasu, kiedy mamy Nowy Testament, podczas gdy jedną z podstawowych cech Boga jest właśnie niezmienność. Drugi tekst, gdzie również mamy ten obraz gospodarza, pana, właściciela i jakiejś własności oraz poddanych, którzy wchodzą z nim w relacje, znajdujemy w następnym rozdziale Ewangelii Łukasza. Czytam wersety od 13 do 16 z 20 rozdziału. Rzekł tedy właściciel winnicy: co mam uczynić? Wyślę syna mego umiłowanego. Może tego uszanują. Lecz gdy go wieśniacy ujrzeli, rozprawiali między sobą, mówiąc: to jest dziedzic, zabijmy go, a dziedzictwo będzie nasze. I wyrzuciwszy go poza winnicę, zabili. Co więc uczyni im właściciel winnicy? Przyjdzie i wytraci tych wieśniaków, a winnicę odda innym. Nie trzeba być wytrawnym teologiem, by dostrzec, że ta analogia dotyczy Boga Syna, dotyczy Jezusa, którego ci zbuntowani przeciwko Bogu Ojcu, tu właścicielowi tej winnicy, wieśniacy umyślili sobie zabić, by dziedzictwo stało się ich. Zakończenie mamy podobne, wybicie tych wieśniaków, odebranie im tej użyczonej własności, przekazanie innym. Znowu ten sam obraz surowego, strasznego i sprawiedliwego Boga. Ale chciałem zwrócić uwagę jeszcze na jeden aspekt obrazu Boga, a konkretnie obrazu Jezusa, który dominuje w naszej kulturze, a który jest obcy Nowemu Testamentowi, albo mówiąc precyzyjniej, jest obcy Bożemu Duchowi Nowego Testamentu, czy ogólnie Biblii, a bliski jest duchowi diabelskiemu. Zobaczmy mianowicie, jakiż to pomysł mieli wieśniacy. Zabijmy go, a dziedzictwo będzie nasze. Ten diabelski pomysł to było zniszczyć Jezusa w nadziei, że zabijając dziedzica Bożego, Boga Ojca, zabijając dziedzica Boga Ojca, który przychodzi na ziemię, ten, który tego dokona, przejmie własność dziedzica. Właśnie taki plan miał szatan, doprowadzając do śmierci Jezusa na krzyżu. Liczył na triumf, a okazało się to jego ostateczną klęską.
Niemniej jednak dzisiaj, szczególnie w takiej kulturze i sztuce katolickiej, dominuje przedstawianie Jezusa w postaci pokonanego, w postaci cierpiącego i konającego. Tak przedstawiony Jezus rzeczywiście może wzbudzać współczucie, ale na pewno nie wzbudza podziwu jako triumfator, zwycięzca, Pan panów i Król królów. Oczywiście powie ktoś, że to przedstawianie Jezusa w tej postaci agonalnej, cierpiącej, gdzie jak gdyby diabeł nad nim triumfuje, ma taki zamysł ewangelizacyjny, żeby ludzie się wzruszali tym, że Jezus umarł za nasze grzechy i jak bardzo musiał za nie cierpieć. Po części na pewno można się z tym zgodzić i autorom tych różnych dzieł, czy temu przedstawianiu Jezusa w takiej postaci zapewne też ten cel przyświecał. Warto jednak brać też pod uwagę drugą możliwość, że to szatan, wykorzystując dobre intencje ludzi, kieruje nas do przedstawiania fałszywego obrazu, tu konkretnie już chodzi o Boga Syna, o Jezusa. Choć prawdą jest, że cierpiał, choć prawdą jest, że na krzyżu był słaby, pragnął, wołał o pomoc i w końcu skonał śmiercią fizyczną, to jednak prawdą jest też, że żył dalej, że zmartwychwstał, że w chwale pokazał się tu na ziemi swoim uczniom, że wstąpił do nieba i przyjdzie w chwale rządzić, wziąć co swoje. To jest prawdziwy obraz Jezusa. Jeśli dzisiaj zatrzymujemy się tylko na tym łzawym portrecie Jezusa, zatracamy, można powiedzieć, główną biblijną myśl o Jezusie, która wyrażona jest właśnie w tym opisie Król królów, Pan panów. Dlatego też my, chrześcijanie, powinniśmy pamiętać, że Chrystus, raz ofiarowany, aby zgładzić grzech wielu, drugi raz ukaże się nie z powodu grzechu, lecz ku zbawieniu tym, którzy go oczekują. My oczekujemy wielkiego, przemożnego Pana i Władcę, przed którego obliczem pierzchnie to niebo i ta ziemia, a wszystkie istoty i wszelkie kolano zegną się, oddając mu chwałę. Taki obraz Jezusa powinien królować w naszych sercach i takiego Jezusa powinniśmy głosić niewierzącym.